Na zdrowie, dzieci. Pijcie, ja zobaczę, kto będzie miał największe wąsy marchewkowe.
Nie tam.
Zaraz prze... Mar... Napić się tak, żeby były wąsy marchewkowe. Brawo, Ewunia, śliczne wąsy. Szymek, dobry soczek? Monika, pyszny soczek? A napij się tak, żebyś miała wąsy. Pokaż, jakie masz wąsy marchewkowe. O, ślicznie, dobry soczek.
A Marcin jaki ma
Ale masz wąsy, ja cię... Marcin, no do nosa sobie nalałeś. Bardzo ładne wąsy, śliczne, piękne.
Można je zlizać?
Można zlizać, oblizać ładnie wąsy. Zobaczymy, kto ma duży, długi język. Pijemy, pijemy, dziewczyny. Smacznego. Bartek, smacznego. Dawidek, pokaż, jak oblizujesz ładnie. No, ale pycha soczek. <laughs>
Możemy jeszcze? Dobry. Możemy jeszcze? Możemy jeszcze?
Słuchajcie, dzieci, dzieci, a z jakiej okazji tutaj pijecie ten sok? Dlaczego pijecie sok?
Marchewki! To jest dzień marchewki.
Bo jest dzień marchewki.
Ale.